All, all, all.
Two more. One more.
Ale esik ty! W ułamku sekund strzał, kojarzysz?
No, olo.
O.
To chodzi,
A mówię, to trzeba było.
Tak?
Nie no, stres, stres.
Dobrze.
Pod drewnem gdzieś, bo default.
Rampę miał to.
Ej, apsy!
To jest.
Kurwa.
To jest start, start.
O ja pierdolę!
Krzywda się stała?
Nic, nic, nic.
Że z kim on ma do czynienia?
Błogosław mi mojego aima, błogosławię cię Gronek.
Co? A mam bombę!
Wikingo ucza. Kaś mahama hnia samahana hamania
Dasz dropa?
Exit. No i po Ale po co, kurwa, no to już chopie trzeba patrz, byś to ugrał.
Skurwysyn jak!
Kurwa, wstał, chopie, Gość full, chopie spraya ci daje, a ty kurwa wstajesz chopie pod spraya, no też kurwa chopie mądrze.
Nie, żeby mnie nie zeskanował.
Ktoś daje ci full spraya, chopie. Dobra, jebać te mecze, kurwa, ja już nie gram, albo zmieniamy skład, kurwa, bo to jest jakieś, kurwa, nie wiem.
Nieporozumienie, kurwa.
Gratulacje. Nie, jak mam to obronić?
Przepraszam cię, szczerze, przepraszam cię, kurwa, przepraszam cię. Naprawdę, przepraszam cię, kurwa. Szczerze? W chuj zasłużyłeś bardziej niż ja. Jestem spoconą kurwą. Wstyd mi jest.
Nie no, nic się nie stało na ludziku.
Dzięki za mecz, bardzo dziękuję.
Dzięki, dzięki.
Kurwa, czekaj, dubel, jeszcze raz, bo się mecz zaraz skończy, szybko. Weź piłkę mi. Weź mi piłkę. Graj, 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 szybko. Ja ten i już gramy, gramy, akcja.
Pato.
Kurwa, co ten Van Dijk mój robi? No! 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 Kurwa, strzel bramkę, mokry suchar! No i dubel. Kurwa! No proszę cię, strzel! Masz 10 minut! Ja tu się No dawaj! Kurwa! No strzel bramkę!
Co? Zaraz, Michaś. Dobrze. Nie teraz!
Michał, nie teraz!
Nothing, I don't know.